Orzeł czy reszka? Często ważne decyzje w życiu podejmujemy w ten właśnie sposób. Państwo Borkiewicz już te decyzje podjęli. Chcą wygrać.
O, witamy!
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Chodźcie, chodźcie, mamy gościa.
Chwila prawdy nadeszła.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zapraszamy do środka.
Dziękuję bardzo. I oto rodzina państwa Borkiewiczów. Monika, Oskar, najmłodszy, Igor i Piotr. Monika, twoją pasją jest projektowanie i szycie.
Tak, to prawda, bardzo lubię projektować i szyć.
To praca czy działania wymagające takiej dosyć dużej precyzji, prawda?
Precyzji, tak, skupienia wyobraźni, no myślę, że mi tego nie brakuje, także bardzo lubię to robić.
Skupienie. To, co ty, Piotr, robisz, również wymaga skupienia i dość precyzyjnych działań.
No, zgadza się, bo to są takie rzeczy troszeczkę związane z mechaniką, ale również lubię na przykład robić z samochodu, który już jest jak gdyby zaniedbany w jakimś stopniu, zrobić z niego cacko.
Mhm.
Tego typu rzeczy mnie pociągają.
Samochody to twoja pasja i twoja praca zawodowa.
Tak, prowadzę serwis samochodowy i dodatkowo, tak jak mówię, lubię się zajmować tym po godzinach.
Czy przed poznaniem swojego zadania bardzo się denerwujecie? Duża trema?
Sądzę, że nie, jeszcze nie wiemy, co nas czeka, także
<laughs> Zobaczymy, przekonamy się, jak dostaniemy zadanie. I że tutaj też będzie taki pomysł, który będziemy mogli zrealizować.
Wszyscy będziemy trzymać kciuki. No a na razie poznamy marzenia całej rodziny.
Piotr będzie mógł wyruszyć z rodziną na super wycieczkę do Wiednia. Monika marzy o metalicznym samochodzie z halogenami, elektrycznie otwieranymi szybami i centralnym zamkiem. Igor wybrał nowy rower. A Oskar fantastyczne zabawki.
Czy domyślacie się, co to może być?
W życiu.
<laughs> ciężko powiedzieć.
To jest wasze zadanie.
Wow.
No nieźle.
Stos 130 monet pięciozłotowych. Ten stos należy ułożyć w ciągu 2,5 minuty. Kto z was byłby lepszy do tego zadania?
No, chyba
Piotr?
Podejrzewam, że w tej rodzinie to ja.
Monika.
To się świetnie składa, jeśli chodzi o tę cierpliwość. Cierpliwie będziesz zajmować się dziećmi, natomiast ćwiczyć będzie Piotr. To jest zadanie dla ciebie. Dobrze, tutaj mam przygotowane monety. Tak jak powiedziałem, jest ich 130. Piotr, spróbujesz?
Pewnie, że spróbuję.
Proszę bardzo.
Zdecydowanie lepiej wyglądają, jak stoją. <laughs>
Zobaczymy, jak ci to pójdzie.
Pomagaj mi troszeczkę.
Układaj za ciebie.
Zadanie polega na ułożeniu stosu ze 130 monet o nominale 5-złotowym. Na wykonanie zadania zawodnik ma 2,5 minuty. Aby zadanie zostało zaliczone, stos musi stać przez 5 sekund.
Nie jest łatwo, ale jest to wykonalne zadanie.
Nie jest nieosiągalny.
Jest to do zrobienia.
Mamy nadzieję, że jest wykonalne właśnie.
W związku z czym ćwiczcie, życzę wam powodzenia. Spotykamy się za 7 dni, układasz ten stosik i wszystkie nagrody są wasze.
Ten jest ułożony.
Ten jest ułożony i ten zabiorę ze sobą. Do zobaczenia.
No, bez takich numerów.
<laughs> Jeśli jutro w sklepach zabraknie monet 5-złotowych, to będzie najlepszy dowód, że oglądają państwo nasz program. Powitajmy rodzinę państwa Borkiewiczów. Porozmawiajmy o pieniądzach, bowiem pieniędzy dotyczyć będzie wasze zadanie. Kto trzyma kasę w domu?
No, zdecydowanie ja.
Ja wydaję.
Nie, nie, ja pytałem, kto decyduje o wydatkach.
To trzyma.
Kto decyduje o wydatkach?
To znaczy, to jest tak, że naradzamy się wspólnie i podejmujemy decyzję wtedy, kto i co i za ile.
Przez 7 dni przygotowaliście się do tej konkurencji.
Mhm.
Robił to Piotr, reszta rodziny pomagała, jak widać na przykładzie Oskara.
Autko, tak, autko, tak.
Dobrze, jak wygląda ten film, zobaczymy już za chwilę.
Usiądź, za chwilę.
Teraz chciałem państwa zaprosić na reklamy.
A teraz czas na Twoje chwile z kawą Prima. Czas na promocję. Do zdobycia eleganckie zegarki na rękę i wiele nagród pieniężnych. Po prostu wytnij 6 zielonych promocyjnych naklejek z opakowań kawy Prima. Szczegóły na opakowaniach w sklepach i w prasie kobiecej.
Sony Ericsson T68i z kolorowym wyświetlaczem. Nowe kolory w Twoim życiu.
Może wygrać pieniądze za 3 opakowania Snickers, jeśli tylko zdąży do sklepu. Głodny gotówki? Snickers. Na co czekasz?
Idą nowe trendy. Zobacz nowego Peugeot 206 SW. Dni otwarte 7-14 września.
W każdej chwili możesz potrzebować świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh zapewnia mroźny i świeży oddech.
Teraz Always Ultra w dwupakach kosztują tylko tyle, co dwie paczki tanich, cienkich podpasek, a chronią o wiele lepiej. Always w dwupaku. Najlepsza ochrona w cenie tanich, cienkich podpasek.
Nowa guma do żucia Winterfresh Icy Blast zapewnia mroźny i świeży oddech.
Rama przedstawia krem twarożkowy Creme Bonjour. Starannie dobrane składniki, w tym delikatny twarożek i zioła, tworzą kremową kompozycję, jakiej dotąd nie znałaś. Od dzisiaj robienie kanapek stanie się czymś naprawdę wyjątkowym. Proszę pani, ludzie patrzą. Rama Creme Bonjour w czterech smakach. Kto zje, ten zrozumie.
Bez względu na rodzaj włosy zawierają około 10% wody. To obecność wody sprawia, że wyglądają pięknie i zdrowo. Dlatego właśnie Dove stworzył zupełnie nowy szampon, który nawilża włosy głęboko od środka. Sprawia, że stają się elastyczne i bardziej miękkie niż kiedykolwiek. Nowy szampon Dove. Żaden szampon nie nawilża lepiej.
Twoje diamenty? Noś je na ustach. Super błyszczące. Nowość. Szminka Watershine Diamonds Maybelline. Diamentowy połysk. Nawilżająca formuła wzbogacona w diamentowe refleksy, aby usta błyszczały olśniewająco. 10 połyskliwych kolorów odbijających światło we wszystkie strony. Deszcz połyskujących kolorów na twoich ustach. Watershine Diamonds, innowacja Maybelline New York.
Może to jej urok.
Może to Maybelline.
Warto mieć swoje 5 minut. Waniliowo-rodzynkowe.
Pierwsze takie na gorąco.
Lekka manna z mlekiem i owocami.
Pobierz energię.
Nowe danie w 5 minut. Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
Prawdziwe uczucia. Niespodziewane reakcje. Niesamowite konkurencje. Zaskakujące sytuacje. Sprawdzian deklaracji. Doskonała zabawa. Rywalizacja, jakiej nie było. We dwoje. W sobotę o 20 w TVN. Nad pewnym jeziorem.
Specjalnie dla wakacji z Manuelą. Manuela!
Przebój kinowy.
Wówczas mściciel z Iławy przyjechał.
Ktoś cię szuka.
Co?
Kocham go!
Ja nie pozwolę, żebyś kochała takiego łapserdaka!
Wybucha awantura.
Masz forsę?
Czy pan znajdzie moją córkę?
Ja znajdę każdego, tylko muszę wiedzieć, gdzie szukać.
Facet, spoko, damy radę. Dziękuję. Dawaj.
Make-up Moniki odgrywa zasadniczą rolę w tym filmie.
Szał zmysłów.
Zagrałabyś Carol.
Z Lindą? Oczywiście, bardzo chętnie.
Monika, nie garb się. Masz przecież co pokazać. To jest anarchia, proszę pana. To pan mnie nie poznaje?
Kto nad tym zapanuje? Gwiazdy pierwszej edycji Big Brothera w filmie Gulczas, a jak myślisz? W sobotę o 22:30 w TVN.
Witam po przerwie w programie Chwila Prawdy. Jeśli mają Państwo słabe nerwy, nie powinni Państwo oglądać tego programu. W naszym programie rodzina Państwa Borkiewiczów. Piotr, Monika, Oskar, Igor. Kręciliście film. Film 7 dni z życia rodziny. Rodzina z monetami, tak by można.
No tak, albo monetomania. W rodzinie.
Kto był operatorem głównym?
No z reguły Monika.
Monika, tak?
Tak, ja z reguły byłam.
Troszkę scenariusz ułożyłaś tego filmu, czy to życie ułożyło scenariusz?
Raczej życie, wszystko, wszelkiego rodzaju projekty, to można powiedzieć, rodziły się tak spontanicznie.
Dobrze, jak to wyszło? Zobaczymy już w tej chwili. Zapraszam Państwa na film 7 dni z domu Państwa Borkiewiczów. I nie tylko z domu.
Teraz sprawdzimy dokładnie poziomy, jakie mamy tutaj. Żeby można było równo zrobić. Dobra. A może z jednej strony go podniosę?
Teraz jest okej, tak.
Igula, dawaj, zrób sobie wieżę.
Pomagajcie, po 10 zróbcie, Iguś.
10, teraz następne. Tak?
O.
2.
Bach.
No i
Następną. Następne 10.
jest dobrze. <laughs>
To moje.
Mamy niespodziewajkę. <laughs> Mamy robotę dla was. Do wspomożenia dudeczkowe, wspomożenia, proszę. I tutaj przyłapany na gorącym uczynku. To jest tak, że już wszystkim się udzieliła, jak to można nazwać? Monetomania. Ja już zmęczony jestem po 48 godzinach bez przerwy, ja w ogóle bez snu i bez żadnej tam, to jest...
A nie zapraszamy was na postawić?
Wczoraj była 14, dzisiaj jest 33, jeżeli dobrze liczę, kawa ze śmietanką, znaczy więcej śmietanki niż kawy, bo organizm nie wytrzyma.
Znaczy to później będą myśleć. Tak, żeby do domu pewno przyjść i
4 minuty, można raz albo dwa ułożyć w ciągu doby.
Nasz mistrz przygotowuje się do wykonania zadania. Bardzo się koncentruje, medytuje. Skupienie ogromne, niesamowite skupienie. Mam nadzieję, że mu to pomoże w osiągnięciu celu.
Bez namaczania nie da rady, no. Trzeba namoczyć troszeczkę, one tak ładnie nasiąkną i potem z namaczaniem pięknie wyjdą nam, no. To jest trzeci dzień zmagań. Ja tu mam czas. Mierzę. To jest 6,5 minuty. 6,5 minuty, ale stoi. No, poprzez namaczanie, to co pokazałem.
Odpowiednia technika.
Przez namaczanie musi być dobrze. No nie.
Wspaniale poćwiczy. Żebyś nie zapomniał, co masz do roboty po prostu.
Piątka. Ja do trzeciej siedzę i tu znowu piątka na śniadanie. Prawie stoi. Ale jeszcze <laughs> tyle zostało. I tu trochę. O. Uwaga. Puszczam to w cholerę.
Po 4 dniach zaczynamy zauważać pierwsze efekty ćwiczeń po 15 godzin dziennie.
Są te objawy.
Proszę. Widzimy te objawy.
Pacjent jest bardzo chory. O, już jest jeszcze chorszy.
2 minuty upłynęły i co zauważamy? Zaczyna się robić coraz gorzej.
Choroba się pogłębia. Tak, to jest monetomania. Jestem szczęśliwy.
Dzieci już śpią i najwyższy czas przygotować manicure dla mężusia.
Mężusiu, ale ty wiesz, że bardzo w ciebie wierzymy i trzymamy kciuki, bo jak nie, to...
No? W ogóle ma stanąć, nie? Najpierw.
Kręć, kręć, później zmontujecie, to i będzie dobrze.
Żeby nie kładzić, tak?
Jakiś lakier fajny, nie?
Tak było. <laughs>
I to rzeczywiście udało się w siódmym dniu. Ustawiłeś w ciągu 2,5 minut.
Udało się, ustawiłem, tak.
Mhm. Zauważyłem, że stosowałeś różne techniki. To nie była tylko kwestia układania tych monet, te zadania jakby techniczne, ale również techniki relaksacyjne.
No pewnie, <laughs> ja zawsze mówię, że jest potrzeba jakiegoś wyciszenia się przy wykonywaniu jakiejkolwiek funkcji, zadania czy ćwiczenia. Jak mi się udaje, staram się wyciszyć, jak mi się to udaje właśnie.
<laughs> W tej chwili też.
<laughs> Tak, ale jest to bardzo...
Czy jogę zacząłeś ćwiczyć, te ćwiczenia relaksacyjne, właśnie ze względu na program, czy próbowałeś to robić wcześniej?
Nie, wcześniej już próbowałem się kiedyś tam wyciszać.
Mhm.
Jest to trudno, podobno jest to idealny stan, jeżeli się wycisza w 20 minut. Nie myśli się o niczym.
Mhm. Co czujesz, kiedy w sklepie sprzedawczyni wydaje ci monetę 5-złotową? Co myślisz?
<laughs> Ja już, no mówię, znowu monetowania mnie dopadła. To jest tak, że 5-złotówki, jak nawet idę do sklepu, mam ze sobą nieraz, bo nigdzie się bez nich nie ruszam teraz.
Mhm.
I układam, jak jest na przykład 25 zł, to nie daję tak, że jest rozsypane, tylko układam w stosik i stawiam. <laughs>
Monika, twój stosunek do 5-złotówek.
No mój raczej się chyba nie zmieni, no wszystko się okaże.
Wierzysz w Piotra?
Zawsze wierzyłam.
Zanim zobaczymy rezultaty 7 ciężkich dni pracy, proponuję, żebyśmy zobaczyli wasze nagrody. Zapraszam was. Proszę bardzo.
Ekstra, tak?
Przypomnę, Piotr, wycieczka do Wiednia dla całej rodziny.
A sobie samochód tutaj?
Monika, srebrny sedan. Igor, rower. A Oskar, zestaw zabawek z rowerkiem. No i oczywiście samochody. Monika i cała rodzina. Życzcie powodzenia Piotrowi. Bardzo proszę, to jest ten moment, w którym za chwilę zadanie będzie do wykonania. Piotr, to jest twoje zadanie.
Piotr, zapraszam cię. To są te same monety, którymi ćwiczyłeś. Zadanie na pewno znasz na pamięć, ale przypomnę. Polega ono na ułożeniu stosu ze 130 monet pięciozłotowych. Na wykonanie zadania zawodnik ma 2,5 minuty. Po ułożeniu stos musi stać przez 5 sekund. Dopuszcza się rozpoczęcie układania od nowa w ramach limitu czasowego. Wszystko jasne.
Jasne.
Chciałbym, żebyś zajął miejsce przy stole. Chciałbym cię prosić o sprawdzenie wypoziomowania tego stołu. Czy według ciebie wszystko się zgadza?
Wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
Mhm.
Proszę o poziomicę. Czy potrzebujesz jeszcze chwili skupienia? Niestety nie mogę dać ci możliwości dotykania tych monet.
Mhm. Dobrze.
Już je znasz. Czy chciałbyś?
Chwileczkę, jeżeli mogę prosić.
Bardzo proszę. Czy jesteś gotów?
Jestem gotowy.
To jest twoja chwila prawdy. Czas start.
Przykro mi.
Nie udało się, ale walczyłeś bardzo dzielnie.
Nie udało się, ale i tak jestem wygrany. Brałem udział w programie i cieszę się, że miałem tę możliwość.
Dziękuję, dziękuję ci bardzo. A myślę, że to ta trema, drżenie rąk w pewnym momencie.
Że nie rąk, tak, tak, tak.
Słuchajcie, no nie może być tak, że Oskar, która zabawka podoba ci się najbardziej? Rowerek? Ten rowerek. Okej, to jest twój rowerek, dobrze?
Super.
To jest twój samochód. To razem się będziecie bawić.
Moja.